Witajcie drodzy widzowie. Dziś kolejny z odcinków moich, komiksów, moich komiksowych odcinków. A dziś zapraszam na troszeczkę odmienny od, odmienny od, od, od tego, co było komiks. Mianowicie jest to Hugo. I nie, nie mylcie tego z, te, z, z tym z Polsatu. Ale co ja tam będę. Proszę bardzo. Następny z moich integrali. Także nie wiem, czy kojarzy ktoś w ogóle orbitowskie wydania jeszcze tych, komik- tych komiksów? Być może tak, być może nie. Nie wiem. W każdym razie one, one u nas wychodziły gdzieś tak na początku lat dziewięćdziesiątych nakładem wydawnictwa Orbita. Także już go otwieramy. Składa się z pięciu, z pięciu odrębnych historyjek, w których zamieszczone są również okładki. Tu jest oczywiście pierwsza z nich. Zaklęcie w fasolę. Troszeczkę zmieniam sobie perspektywę, bo mam dosyć wysoki stół. Zmiana zresztą w sumie nadeszła, stopka redakcyjna. Tutaj oczywiście ten integral wyszedł, jak widzieliście, nakładem wydawnictwa Egmont. No tak, już wspominałem raz, że, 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 że stety, niestety Egmont ma monopol na, ten, na, na, na większość takich klasycznych komiksów, które chciałbym mieć. No i proszę bardzo. Tak w wielkim skrócie opowiada to o przygodach trubadura Hugo i jego przyjaciela Biscotto. Jak widzicie misia, to jest właśnie miś, to jest właśnie Hugo. Tu pierwszy album za, Zaklęcie w fasole. Jak już wcześniej mogliście zobaczyć okładkę. Jest to taka, powiedzmy, taka, taka, taka hmm, czy dziecinna. Można i tak to potraktować, bo w sumie można się tu, można się tu tak trochę podelektować, tak, tak troszeczkę i powrócić w takie, w takie czasy, że tak powiem, szczyla. Tutaj w tej historii młody książę został przez przypadek zamieniony w fasolę, no i zadaniem właśnie Hugo i, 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 i Biscotto jest odczarowanie właśnie tego, tego małego księcia. No, rysowane jest to dosyć tak, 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 jak widzicie sami, dziwacznie trochę. Jest tu bardzo, jest tu parę fajnych takich, takich humorystycznych momentów. Zresztą cały komiks jest tak podlany takim humorystycznym, humorystycznym akcentem, czy tam sosem, jak to woli.
Tutaj już spotkanie z wróżką Śliweczką, to już pierwsze spotkanie. Oraz Narcy, oraz, oraz oczywiście Narcyz, który będzie, który będzie od czasu do czasu rzucał włoskimi uwagami. Czasem traf-, trafionymi, czasem nie. Ale ogólnie no, przyjemnie się czyta, przyjemnie się czyta, choć szczerze powiedziawszy troszeczkę inaczej go zapamiętałem sobie. Oczywiście przeczytałem wszystkie pięć albumów, piąty oczywiście dostałem, z, piąty oczywiście miałem ze, bardzo, ze sporym opóźnieniem. Część tam gdzieś tam z biblioteki, część tam gdzieś, gdzieś od znajomych. Jeden chyba tylko miałem swój, jeśli dobrze pamiętam. To już też trzydzieści lat wstecz, no to także troszeczkę pamięć już też może zawodzić. Jest to oczywiście, jeśli dobrze pamiętam, jest też nieco pozmieniane tłumaczenie. Dobrze, że chociaż tłumaczenie tytułów albumu zostawiono tak jak jest. Tutaj, tutaj już wkroczyli do Królestwa Ogrodu Warzywnego Orlinga, czyli praktycznie już taka, już taka, so, taka misja, powiedzmy, no misja, misja, scena praktycznie, no może jeszcze nie końcowa, ale, ale jedna z tych ostatecznych, już z tych, z tych, z tych rozstrzygających, co się dzieje akurat w tym komiksie. Tutaj bitwa między insektami i warzywami. Też jest parę bardzo fajnych, tak, parę fajnych momentów. Tutaj też będzie pierwsze spotkanie, no właściwie już było, tylko że akurat tu będzie, tu wam pokażę, że jeszcze jedna postać, która się jeszcze pojawi po tym. O, chodzi o Nefrima. Bodaj chyba, bodaj chyba tak się, jego się tak wymawia. Także proszę bardzo. Ostateczna walka z wiedźmą, która zamieniła właśnie księcia w fasolę. No i powiedzmy, że płynnie przechodzimy do komiksu Każę z Corneloup. Dość taka, ja ją tak przynajmniej zapamiętałem, że to dość tak, dosyć taka historyjka, taka powiedzmy taka trochę wzruszająca, taka, taka troszeczkę nietypowa jak na taki humorzasty komiks.
Choć tutaj, choć tutaj po latach, no nie uświadczyłem właśnie tego, żeby, żeby, żeby gdzieś tam, gdzieś tam takie, takie wzruszające sceny były. No tutaj akurat budując, budując tam e, przy budynku jednego z klasztorów bodaj, bo to już teraz nie pamiętam dokładnie, bo też już chwilę temu to czytałem, a mam, mam też już go trochę czasu. Zaczęli oskarżać właśnie, właśnie jego. Że on po prostu, on po prostu gdzieś tam zaburza, że za, zaklina budowę, żeby się tam nie udała. Co oczywiście potem, co oczywiście potem wychodzi na jaw, że to jednak nie on. No i potem się staje jedna niezwykła rzecz. Tu się staje jedna niezwykła rzecz, także być może uda mi się to pokazać. Oczywiście też, proszę bardzo, jeden, jeden z takich głupszych komentarzy właśnie Narcyza. Fajnie, że nie zmienili tych, tych, przynajmniej tych imion. Bardzo fajnie. Tutaj oczywiście następne spotkanie z wróżką Śliweczką. Jeśli mi się uda oczywiście pokazać wam, pokazać wam jakiś, co, co jakiś głupszy komentarz Narcyza. Oczywiście nie, nie omieszkam wam tego pokazać. Bo tak jak mówię, no przerzucam kartkami, także proszę bardzo. Znowu tak jak powiedziałem, in frame. Oczywiście nie, nie zamierzają tam puścić i przepuścić, żeby do rozwiązania jakiekolwiek, do rozwiązania tajemnicy. Mam tylko nadzieję, że... Oj, chyba tu przy, przy, przy... O, tu jest ten moment. Kolinot. O właśnie, tak on się nazywał, ten chłopczyk. A tak wygląda po odczarowaniu. Także proszę bardzo.
No, końcówki wam nie będę spoilerował. Kto będzie chciał, to sobie oczywiście odświeży, może zakupi. Jeśli ktoś jeszcze nie ma, a czytał. Boska Jabłoń. Zeszyt numer trzy. Tutaj oczywiście też wam pokażę stopkę. To jest bardzo ładnie pokazane właśnie. Szkoda, że nie ma wymienionych właśnie wymienionych wydań, które wyszły, wyda, tego wymienionego wymiana, wydania, które wyszło w Polsce, a są tylko wydania, które wyszły we, we Francji i Belgii, jak widzicie. No proszę, proszę. I tutaj już zaczynamy i szkoda, że to... A tak, proszę, nawet są tłumaczenia tutaj, tak jak było też w oryginalnym, w polskim, w pierwszym polskim wydaniu. Oczywiście humorystycznych scenek nie mogło tu zabraknąć. Proszę bardzo. I takie dość te rysuneczki już takie, takie bardzo, bardzo ładne. Tutaj, jeśli się nie mylę, chyba tutaj jest spotkanie też z wróżką Śliweczką. A tak, bo tu będzie ta historia, gdzie, gdzie będą takie rzeczy, gdzie, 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 gdzie będą po prostu ci władcy tutaj dwóch. Tutaj ten mały i tutaj ten, o ten, oto ten tutaj, będą grać w polowe szachy. No i tam oczywiście będzie tam kwestia, jak tytuł wskazuje, jabłoni. Tak, proszę bardzo. Chociaż troszeczkę by mi się przydał statyw, żeby mieć to trochę nieruchomo i może ta inna perspektywa, tak bardziej z góry, nie tak, nie, nie tak jak, ja, jak mam teraz. No ale zobaczymy, jak to się przyjmie. Mimo wszystko też bardzo dziękuję za tyle wyświetleń odcinka o Jansie. No nie spodziewałem się, że aż tyle tego wpadnie. Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim. Również dziękuję yy, temu, temu panu, pani, z którym się nieco, nieco rozpisałem właśnie w komentarzu pod tym odcinkiem. Także tu, tutaj dziękuję za poszerzenie mojej wiedzy, chociaż tego Superbooma i tak nie kojarzę dalej, także, także no, a z drugiej strony też nie chciało mi się, nie chciało mi się też yy, nie zgłębić tego tematu właśnie o tym czasopiśmie, także, także mimo wszystko dziękuję.
Tak, tu proszę bardzo, tu jest ta właśnie ta boska jabłoń. I tutaj jest ta partia szachów. Tutaj właśnie na, przy następnej stronie, pokażę wam też oczywiście następną, jest jakby taki, powiedzmy taki wierszyk opowiadający, co się po prostu dzieje. Ale nie było to tak chyba napisane, tak jak to było w wydawnictwie Orbity, z Orbity. Proszę bardzo. Proszę, jak ładnie. I wróż, wróżka śliweczka. No i tutaj może też nie, nie będę już dalej drążył końcówki. Lecimy z zeszytem Zamek Mew. Też dosyć fajna, dosyć fajna opowieść. Oczywiście jak to bywa też humorzasta. Czy autofokus mi tu coś nie chce złapać dzisiaj? Być może wina sztucznego oświetlenia. Tutaj jest historyjka właśnie tej dziewczynki. Tak, chodzi tutaj o kwiat wróżki, z którego zdaje się, jeśli dobrze pamiętam, wyjdzie klejnot Luciola. O właśnie, tak się nazywa, tak się nazywa ta dziewczynka. Wyjdzie klejnot w kształcie serca, który, który oczywiście poza oczywistymi intrygami, poza, oczywi, po, poza oczywistymi intrygami, klejnot zdziała cud. Dobra. Znowu oczywiście narcyz nadaje po, po, po włosku.
No, czyli już są w posiadaniu tego kamyka. Już troszeczkę przeskoczyłem. Fajne te stwory. Podobają mi się te stworki, które są rysowane. Tutaj to ni to pszczoły, ni to co. Ni to szerszenie, <laughs> ni to... <laughs> Kardiopal, tak, tak się nazywał ten kamyczek, proszę bardzo. Oczywiście to jest, to jest główna antagonistka akurat w tym zeszycie. Nie wiem, czy tu mi się uda natrafić znowu. Natrafić właśnie na to, jak będą otwierać już ten, ten, ten zamek. No ale tak ogólnie, tak ogólnie, no fajny, fajnie, fajnie, fajny powrót do tego, bo tym bardziej, że i tak udało mi się że zakupić coś z dodruku. Cenę oczywiście też Wam pokażę. I tutaj prawdopodobnie jest to już zamknięta całość tych pięć zeszytów. Oczywiście każda, każdy zeszyt to in, inna historyjka, także to akurat jest na plus, bo mogę sobie gdzieś tam... O proszę, jest, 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 jest kardiopal włożony. Tak, jest, jest, ten, jest ta scenka. Co tu się dzieje? Kurczę, ale to nie wiem, czemu przypomina mi to scenkę z walki o planetę, właśnie z, jeszcze z ekspedycji, tam gdzie, gdzie tam była, ta, gdzie, gdzie z początku bodajże chyba walka o planetę, albo bunt olbrzymów, albo walka o planetę, gdzie ptaki, gdzie ptaki te sondy im tam obkraczały i, i, i był tak akurat tak pokazany taki fajny wybuch. Proszę bardzo. Tu już właśnie buduje się ten zamek. I może nie będę spoilerował może końca. A proszę bardzo, no tyle Wam jeszcze zaspo-, zaspo-, pokażę. Znowu po włosku, wraz z tłumaczeniem oczywiście. No i ostatni, od, ostatni zeszyt tej serii. I w tym albumie jest to Błękitna Perła. Tu proszę Was bardzo, znowu okładka. Tutaj wygląda jakby przedruk, przedruk z orbitowskiego wydania.
Nie chcę złapać mi fokusa skubany. Proszę bardzo. No tutaj troszeczkę wydaje mi się, że poziom artysty Bernarda Dumont nieco, ale to naprawdę nieco zjechał. Ale nie jest to coś, do czego bym się jakoś tam bardzo przyczepiał. Mimo wszystko poziom jest taki, taki... Hmm. No nieco inny, nieco inny. No to już jest, bo, bo to jest troszeczkę później wydany album, jeśli śledzicie te stoki, które wam pokazuję. A mam nadzieję, że tak. Tutaj oczywiście jest turniej. Tu jest właśnie w tym zeszycie właśnie antagonista, który chce sobie stworzyć armię lalek, żyjących lalek. Proszę bardzo. Idziemy dalej. Ten mi się tu podoba. Z kapiącym nosem. Z cieknącym nosem, o tak. Wygląda jakby, jakby jakaś oliwiarka. <laughs> Fajnie, fajnie to zostało zaprezentowane. Proszę bardzo. Znowu po kilka stron. Mimo wszystko fajny klimacik. Cenię sobie taki klimacik, gdzie to jest wszystko tak w miarę spójnie utrzymane. Proszę bardzo. Już też ostatnie strony tych zeszytów. No i powiedzmy, że już tu mamy, tu już jest zakończenie. Już też nie będę spoilerował. No i zakończyłem taką grafiką wróżki śliweczki. Swoją drogą chyba ukochana Huga. Tu mamy następny taki rysuneczek. No i reklama. Tego, tego nie widziałem właśnie na stronie, jakby to być może się wyprzedało.
No i koniec. Cały integral. Nie ma dodatków. Czysty komiks. Albo raczej czysta, czysta taka mini encyklopedia. Czy, czy takie wydanie, wydanie zbiorcze bez żadnych dodatków, bez żadnych bonusów. Oprawa twarda. Tutaj jest jeszcze taka grafika z tyłu. Plansze w cyklu wydane to zostało, jak widzicie, w cyklu planszy Europy. Tutaj macie cenę, czyli stówka. Oczywiście mm, nabywając go ze strony Egmontu miałem zniżkę, także, także prawda, chyba jakieś dwadzieścia, chyba pięć procent, jeśli dobrze pamiętam. Także tak się prezentuje ten komiks. A z takich wiadomości już tak na koniec będę miał niespodziankę, będę, którą zaprezentuję już wkrótce. No i jeśli chodzi o moje plany względem Thorgala, one będą musiały, chcąc nie chcąc, ulec zmianie, bo skusiłem się no właśnie na, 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 na wydanie od, wydanie od Hachette. Tylko teraz jest sprawa taka, że ja zamawiałem od razu prenumeratę, więc jeszcze nie dostałem niczego, a zamawiałem tu kilka dni temu dopiero. Nie wiem, ile się na to będzie czekać. No zapowiada się zacnie. Widziałem kilka recenzji. Widziałem kilka recenzji, więc też będę chciał coś tu może uszczknąć z tego tortu, jak się to, jak się to brzydko mówi. Ale nie będę tutaj robił porównań z wydawnictwami od Egmontu czy, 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 czy czegoś takiego, bo tak jak powiedziałem wcześniej, mam kilkanaście zeszytów. No i, i, i tak jak powiedziałem, będzie jeszcze niespodzianka. Sama w sumie dla mnie potężna. Mam nadzieję, że Wam się też spodoba, no ale to już wkrótce. Także dziękuję dzisiaj za obejrzenie tego odcinka. No i zapraszam do następnego filmu. Trzymajcie się. Cześć.